Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Gramy Spider-Man. No tak, skończyliśmy rudą. Musimy się tam dostać.
Gdzie jest ten klucz?
W piździe. Tu muszę pierdolnąć.
No dalej.
Ty jesteś głupi, tam pójdziesz. Tu.
Udało się.
Udało się, udało się. Tu mamy plany jakieś.
Plany. Transporter. A więc to budują. Ale po co Lee opancerzony pojazd? Tu musi być coś. No proszę.
Dobra, na razie luzik.
Nadajniki GPS. Na co one Tombstone'owi?
Dobra, chłopcy. Ruszmy się. Weźcie sprzęt z mojego biura.
Pora spadać.
Tak, i zawsze jest wyjście, no. Żeby ci nie złapali.
Okej, chciałbym wygłosić kazanie, ale i tak mnie nie posłuchasz, więc łap. Na następny raz.
Super. Dzięki.
Wiesz, że Tombstone w sumie jest niezniszczalny, nie?
Każdy ma jakąś słabość.
Tak.
Moją jest to, co tam teraz gotujesz.
Wszystko.
Pachnie świetnie.
Kary z kurczakiem, musi się podgotować.
Byle bez pierożków.
Nie dasz mi o tym zapomnieć, co?
No.
Wielka pierożkowa klęska.
Wciąż nie wierzę, że wszystkich ewakuowali.
I to w środku zimy. Sąsiedzi chcieli mnie zabić.
Jak zerwaliśmy, trochę się ucieszyli.
No tak.
Dobra. Pogadajmy o tym, co znalazłeś u Lee.
No, Lee wyraźnie ma jakiś problem z Osbornem.
Się nie interesuj, bo ci mordy dostaniesz.
Tak, ale dlaczego?
Jeszcze nie wiem. Ale jego kolejny krok ma związek z oddechem diabła. Cokolwiek to jest.
No, sprawdzę to.
Oddech diabła.
Tak myślę,
Robi wrażenie.
co powiesz na spółkę?
Na co? Spukę? Spuchę?
Chcesz być moją pomocniczką? Jakąś Spider-Girl?
Spucha chce?
Spider-Woman.
Nie, nie pomocniczką.
Woman.
Przepraszam.
Partnerką.
Messenger mnie atakuje.
O. Tylko nie to!
Co to za wibracja?
Hej, to twój system ostrzegania.
O, telefon.
Chyba jakieś włamanie.
Co? Przez szyba?
Charles Standish.
Wygląda jak szyba.
Brzmi znajomo. O, to księgowy Oscorp. Zaraz. Myślisz, że to ma jakiś związek z Lee?
Ma.
Wybacz, że tak uciekam.
Czy ty zostawiłeś ciuchy na podłodze w kuchni?
Ktoś do mnie dzwoni, a nie wiem, kim on jest.
Bo gdzie je mogę?
Rzuć je tu na kanapę.
To na razie.
Pa.
Lecimy w takim razie. A gdzie lecimy? Halo? Mapa? Szybko mówicie.
Hej, to ja.
To kary jest całkiem niezłe.
Kurwa.
To co wiemy o Charlesie Standishu?
Zobaczmy. Dyrektor finansowy Oscorp. Pracuje tam od ponad 20 lat. Singiel. Ma znaną kolekcję sztuki. No i musi być obrzydliwie bogaty, skoro stać go na taki apartament.
Skoro Lee chce go dorwać, musi mieć to związek z oddechem diabła.
Przeszukam zaraz całą zawartość.
Daj znać, jak tylko coś znajdziesz. Myślę, że Lee może planować coś jeszcze gorszego niż w ratuszu.
Jakieś lagi są. Wróć do ustawień graficznych. Dobra, wracając do gierki.
Policji przydałaby się pomoc.
Odjebałem. I Nina. Chilnę się. Dobra. Esosita. Spoko. A, tu byłem przed chwilą.
W środku pewnie jest ich więcej. Zostańcie tutaj.
Pewnie ja. Możesz mieć rację, Spidermanie.
Komuś się tu śpieszyło.
Spider-Man!
Siema. Pomóc ci?
Jesteś ranny.
Olewa.
Nic mi nie jest, ale musisz szybko znaleźć pana Standisha. Ci goście w masce siłą zabrali go do jego mieszkania. To luksusowy apartament, na górze.
Dobra, zostań tu.
Siema.
Jak dobrze was widzieć! Nie mogę znaleźć auta.
Ej.
Mógłbym przysiąc, że stanąłem gdzieś tutaj.
No i coś słabi ostatnio.
Ej! Czy to jest animacja? O kurwa. A mu zrobię S, ale ma S chłop.
留在地上！不过我们的力量。他在空中会更危险。死吧！
Ej, kliknąłem kółko.
我们全部投降。
Dużo ich.
今天你要死了！把他打下来！
Ej, trójkąt. Czy kółko, trójkąt nie działa? Kurwa.
你挡不住我们！他怎么做到的？
No.
我的本事比你强。
Nie fajnie się zaczyna robić. Miało być łatwiej.
怎么回事？中国自由，
Nie strzelaj w swojego ziomka, pojebie.
我是花花架子。
Dobra. Chujowo to wyszło, ale wyszło. Prawie, żem umarł, nie no, gruby. Naładuj manę.
Zaraz wy też tu pracujecie?
A mam całe życie.
<laughs> Kogo jak kogo, ale parkingowych to tu nie brakuje.
O kurwa.
他受伤了，
No jak kurwa?
他在空中。
A, pozbędę się najpierw śmieci.
我来解决。
O kurwica.
快挣脱！
Oj, dałem się, przepraszam.
O! Przyklejone.
Niezła walka! Piątka za dobre chęci.
Lecimy. Tu?
Winda na nic się nie zda. Wiedzą, że tu jestem. Ale może mógłbym zakraść się szybem.
Masz jakiś szyb? To nie jest szyb. Ej. Co tu odkurwiasz? O, backflipa sobie chciałeś jebnąć, nie ma problemu, stary.
Stąd chyba mógłbym dostać się do apartamentu. Jeśli podejdę bliżej, załatwię go.
Trochę odjebałem.
这边没有问题。
Tak, to ja mogę walczyć.
电梯没有异常，
Że nikt się nie skapnął? Że znikają ziomki?
还没发现，我会继续找。
Gdzie to? Co tu zrobić?
Okej, już prawie. Z dala od światła.
A. A jak tu wejść? Da się na ścianę wejść, czy nie? Spiderman, halo?
不能有丝毫犹豫，
Tu jest zioma. Z dala od światła?
没有异常情况。
Okej. Szybkie, jasne.
没动静，接着找。
Ale nie mamy tu. A szybko trzeba.
Na luzie.
Na luzie. Arbuzie. Pomyśl?
Wysoki ten budynek.
他在从电梯轨道往上爬，他在从
Bomby zapalające? Serio? Jazda!
看见他了。
O!
O. Trzeba być sprytny za windą przejść.
Niedobrze.
Co niedobrze, już mamy to za sobą. <clears throat> Jaki labirynt w ogóle.
Jest i Standish. Okej, co teraz?
Wpisuj hasło.
Ptaki latają kluczem. Albo klucze latają ptakami.
他死了是吧？别低估他，注意电梯附近。
Wydaje się spięty. Chyba lepiej się go pozbyć.
Dwóch mniej. Przeskanujmy sobie teren. Tu jest dwóch ziomków. Tu jest kolejny.
Zanim pogadam ze Standishem, muszę ich załatwić.
肯定不是我。
Kurwa, dużo ich.
Pora na drzemkę.
A ktoś tu jeszcze jest? Ale zdążył zawołać pomoc.
Prześpij się z tym.
No. Przyklejony do ścianki. Już myślałem, że będę mógł tam przejść.
Dobra, droga wolna. Oby Standish był cały.
No. No słabo zwykle. Ale byłeś potężny, stary. Ale zdodżował wszystko. Nie strzelaj do swojego ziomka. Stary.
Spróbujmy jeszcze raz.
Let's go.
Już jest bezpiecznie. Czego szukali?
Dokumentów finansowych.
Na temat oddechu diabła?
Skąd o tym wiesz?
Po co im one?
Nawet nie wiem, co to jest. Pan Osborn od lat pakuje w to pieniądze, ale trzyma cały ten projekt w tajemnicy. Tylko ja mam jakiekolwiek informacje.
No i ważna informacja.
Już nie. Skopiowali część dokumentów na bezpieczny serwer. Dane płacowe doktora Isaaca Delaney'a. Kto to?
Naprawdę nie wiem.
Padnij!
No tak, nie trafiam ich.
Dawaj, dawaj!
Nie ma szans.
Czekaj, winda jest...
Trzymaj się!
Łatwo. Co następne?
Prawie go mam! Spróbuj spadać wolniej!
Mógłbyś to lepiej użyć. Masz ściany.
Nie.
No to łatwo akurat.
W porządku? Tak, tak myślę. Dobrze, dobrze.
Puść go, puść go.
Wiesz, jak na szyb windy ten jest całkiem przytulny.
<laughs> Szkoda, że ich nie zabił.
Hej, Yuri.
Wszystko gra?
Tak, ale niewiele wyciągnąłem ze Standisha, nim przylecieli agenci Sable i posłali mnie na drzewo. O co im chodzi?
Mam wrażenie, że oni chcą go zmusić do milczenia.
Bo wie o oddechu diabła.
Tak, czymkolwiek to jest.
Pracuję nad tym. Chyba mam pewien trop.
Też mam oddech diabła, jak wstaję.
Trop? Brzmisz jak glina.
Po alkoholizacji.
Chciałaś powiedzieć Spider Cop?
Chujowa nazwa.
Yuri? Ach, nie dziwię się.
Cringe'owy jest ten Spider-Man jednak. O, fajnie, że pajęczyna działa.
Peter, co się stało ze Standishem?
Jest cały.
Teraz działa.
Okej, dobrze.
19 level już, kurwa.
A demony?
Chodziło im o nazwisko. Masz długopis?
Tak, dajesz.
Doktor Isaac Delaney.
Dobrze.
Delaney?
Kto to? O co z nim chodzi?
Miałem nadzieję, że ty mi powiesz.
Już patrzę. Chwila. A, zanim zapomnę. Zostawiłeś u mnie ten nadajnik Tombstone'a. Zostawię go u doktora Octaviusa. Dam znać, co znajdę na temat Delaney.
Nie, niemożliwe. Za niski na Spidey'ego.
Co niski? Też tak myślę. Jak leci na pajęczynę, to nie może być Spider-Man. Podrabianiec jakiś.
Do wszystkich. 10:43. Zamaskowani terroryści porwali autobus.
Gdzie?
Incydent zgłoszono w okolicy Meatpacking District.
A, to tam. No, zrobimy ten napad jeszcze.
Głęboko wierzymy w pokój!
Prosto, że tak, byku. Co do kurwy?
Wiadomość od doktora.
Wybacz tak późny telefon. W mojej głowie roi się od pomysłów. Za bardzo się ograniczyliśmy. Po co zastępować brakujące kończyny replikami, kiedy można w ich miejsce zamontować coś lepszego? Człowiek bez ręki chce ją odzyskać, ale mógłby dostać w zamian znacznie więcej.
A, to policja jest.
Nie musimy sugerować się ludzkim ciałem.
Chciałem najebać.
Możemy sięgnąć dalej. Pomyśl tylko.
Doktor naprawdę pracuje pełną parą. Oby się nie wypalił.
Tyle?
Cicha eliminacja? Jak miałem to zrobić niby? Na razie fałszywy Spider-Man. Twoja matka jest fałszywa, ty kurwa.
Miałbyś chwilę, żeby coś dla mnie sprawdzić?
Nie, ale jak ładnie poprosisz?
Dostałam zgłoszenie w sprawie podejrzanego pudła na dachu w Hell's Kitchen. Mogłabym wezwać saperów, ale jeśli to tylko szkolny projekt naukowy.
Ta, wiem, cięcia w budżecie. Bla, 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 bla. No i?
Mógłbyś to, proszę, sprawdzić?
Jest magiczne słowo. Mam nadzieję, że to jakiś szkolny projekt.
Szybko poszło.
Wygląda profesjonalnie. Dziwne.
Spidermanie, widzę, że znalazłeś mój punkt zwiadowczy.
Kto mówi?
Złe pytanie. Poprawne brzmi, czy rozbroisz podłożone przeze mnie bomby.
Jezus, wszystko.
Ten tajemniczy gość ma punkty zwiadowcze w całym mieście.
Uwaga jednostki, mamy zgłoszenie włamania.
Co to?
Funkcjonariusze potrzebni w The Yard.
Wyzwanie bombowe?
Przyjęto?
Ten komputer namierza bomby w dzielnicy.
Sprawdźmy.
I lada chwila wybuchną. Muszę pędzić.
To łatwe.
Muszę się śpieszyć. Bomby zaraz wybuchną. Okej, te mamy z głowy.
Nie no, to chyba łatwe będzie. Dole czy na górze? Oczywiście, że na górze. No kurwa, wejdź na tą górę jebana cioto.
Muszę znaleźć ostatnią.
A wypłyniesz?
10 sekund! Mogło być lepiej.
Jaki czas? Chujowy, tak? Niezwykły poziom. 300. 16 tysięcy, 12.
Premia czasowa 4700. Chuj, gramy dalej. Nie chce mi się biegać.
Dobra robota, ale za bardzo się wychylasz podczas rzutu. To zmniejsza celność.
Dla ciebie to jakaś chora gra?
Gierki są dla dzieci. Ja jestem profesjonalistą i tyle zarabiam.
To twój klient marnuje pieniądze.
Wiedza potrafi być cenniejsza od pieniędzy. Obserwując cię wiele się dowiedziałem.
MJ, znalazłaś coś o tym Isaacu Delaney'u?
Zobacz zdjęcie, które przesłałam.
Który to Delaney?
Nie wiem, chyba będziesz musiał tam pójść i się przekonać.
Dobrze, że już mam kostium.
Kotka jest. Siema kotka.
Te kamery nie są tanie. Jeśli Felicia jest spłukana, czemu je wszędzie zostawia?
Uwielbiam, kiedy mnie ścigasz, pająku. Może kiedyś nawet dam ci się złapać, ale nie dziś.
No będzie się błyszczy coś. Bo kończymy odcinek. Ja nie widzę. Jestem ślepy jak skurwesyn, no. Tu gdzieś? Tu gdzieś? Też nie. Tu też nie. Kurwa, jakiego bąka przyjebałem. O, tam jest ziomek. O, nic tu nie ma. A, to się coś... Nie. To? Nigdzie nic nie ma. W chuja mnie zrobiła. To? No chyba jestem ślepym idiotą. Tam? Patrzyłem już wszędzie. Nie ma tego. O kurwa. Aż tak być ślepym? Rozumiem być ślepym. To jest niemożliwe być aż tak ślepym. To się błyszczało zawsze ostro. A teraz się nic nie błyszczy.
5 minutes later. A może słupy? Znaczy nie słupy, dźwigi. Nie, będę robił zdjęcia wszystkiego. Może w końcu się uda. To jest niemożliwe. Pode mną gdzieś? Zmutuję go na chwilę. Zaraz mu oddzwonię. To jest niemożliwe, że tak to się dzieje. Do góry? To? Jak dla mnie to się świeci, tylko tu nic więcej tu nie ma, kurwa. Mamy chuj w to. Nie da się. No, to tyle będzie w tym odcinku. Zapraszam do komentowania, łapkowania. No i fajnie, jakbyś suba zostawił, gnoju śmierdzący.
Nieodebrany telefon od cioci.
Peter, rozmawiałam z mamą Milesa.
Zamknij łeb już.
Była zachwycona tym pomysłem.
No. Sayonara.